Pięć najgorszych incydentów pogodowych w historii Polski. pięć. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku przez środek Lublina przeszło potężne tornado. Z opisu późniejszych zniszczeń specjaliści ocenili tornado na F cztery w skali Fujity, czyniąc tornado jedynym potwierdzonym F cztery w Polsce. cztery. dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dziewiątego roku przez Polskę przeszło derecho z wiatrami na poziomie stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Największe zniszczenia zanotowano w Legnicy, a w wyniku burzy zginęło sześć osób. trzy. jedenastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego kolejny układ derecho przeszedł nad Polską, generując porywy wiatru dochodzące do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Największe zniszczenia zanotowano w Borach Tucholskich, gdzie zniszczonych zostało około czterdziestu pięciu tysięcy hektarów lasów. Dodatkowo śmierć poniosło sześć osób. dwa. We wrześniu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym miała miejsce potężna powódź, która objęła głównie dorzecze Odry. W wyniku powodzi najbardziej ucierpiała Kotlina Kłodzka i Głuchołazy, a dziewięć osób poniosło śmierć. jeden. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku doszło do jeszcze gorszej powodzi, która pochłonęła między innymi Wrocław. Straty były jeszcze gorsze przez brak zbiorników retencyjnych, a w całej powodzi zginęło pięćdziesiąt sześć osób.